Powiedziane zostały przez Panią. Że mówiła Pani o problemach, które są problemami takiego miasta jak Kraśnik, miasta powiatowego, bo tutaj jak w soczewce skupiają się wszystkie problemy, o których mówił Pan Prezydent, o których mówi także Pan. Za to serdecznie dziękuję, bo my tymi problemami żyjemy. I wiem doskonale, że nie będzie dobrze rozwijał się Kraśnik. Nie będą się rozwijały miasta powiatowe, miasta małe, gminy, jeżeli nie będzie wsparcia z rządu, nie będzie wspaniałych ustaw, nie będzie tego pochylenia się rządu na górze. My możemy robić politykę mikro, robimy wszystko, co możemy, ale chcemy mieć partnera, dobrego partnera, który rozumie problemy, które są tutaj w Kraśniku. Jeszcze raz dziękuję i jesteśmy naprawdę znużeni, ale damy radę i tą końcówkę naprawdę będziemy pracować. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrówcie Państwo swoje rodziny, swoich sąsiadów. Poproście każdego, żeby